Hejo. Jako że postanowiłem być bardziej realistyczny, no to jestem w takiej postaci. Jako że wczoraj był Halloween, to powiem wam też krótką historię z mojego życia, więc zaczynajmy. Więc prawda jest taka, że nawet nie odbyła się w Halloween, ale stop, nie zniechęcajcie się, bo wbrew pozorom jest mocno związana. Więc wydarzyła się ona podczas kolendy, ale nie takiej, tylko takiej, kiedy przychodzi wam ksiądz na chatę, bierze hajs i gada o waszym domu i se wychodzi. No i kiedy taka kolenda miała się u mnie w domu pojawić, byłem akurat w szkole, no i jako że był taki okres listopad, październik, to w ramach takiej dekoracji zrobiliśmy z rodzinką dynię z buziami. Nawet nie obchodzimy Halloween, tylko po prostu, żeby była jakaś ozdoba na tarasie. No i idę do domu, widzę mamę z zmartwioną twarzą, no i pytam, o co chodzi, nie? Co się przydarzyło. No i ona zaczyna gadać, że ksiądz z parafii przyszedł i zapytał, kto zrobił te dynie. No więc mówi, że ja zrobiłem. No i on <laughs> mnie nazwał okultystą szatana, że ja muszę się z tego wyspowiadać, że jeszcze namawiam młodszą siostrę, co jest?